Witeczka, Wituchna, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sektor Legend. Witam się z państwem jak zawsze Wiktor Chrabąszcz i...
Krzysztof Mróz, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, zachęcam was jak zawsze o podbijanie tego materiału, zostawiania łapek w górę, subowania tego kanału oraz komentowania tematu dzisiejszego odcinka, czyli mecz. Odbył się kolejny mecz sparingowy i po raz kolejny Korona Kielce nie przegrała, po raz kolejny test europejskich pucharów został zdany. Korona Kielce zremisowała z Dynamem Kijów zero do zera, a jak wiemy, przynajmniej ja, bo sobie właśnie to sprawdziłem, Dynamo Kijów jest zespołem, które zajęło dwudzieste siódme miejsce w fazie ligowej Ligi Konferencji, czyli, czyli jedna pozycja nad Legią Warszawa. Idealne przygotowanie do tego, żeby spuścić w ciry stołecznej drużynie. No i Krzychu, powiedz może najpierw o tej pierwszej połowie, ponieważ jak zobaczyliśmy skład na pierwszą połowę, no to chyba niewielu było takich odważnych, którzy by stwierdzili, że no nie stracimy bramki.
No tak, skład raczej rezerwowy, natomiast widać było, że, że tutaj trochę gorzej sobie w tej pierwszej połowie radziliśmy, ale wstydu też nie było. Zdołaliśmy obronić, zagrać na zero z tyłu. No i fajny mecz Rafała Mamli, pokazał się z dobrej strony i, no i generalnie, no to tak jak mówię, wstydu na, na tle takiego rywala nie było. Z tego, co gdzieś tam wyczytałem, to też nie był najmocniejszy skład Dynama Kijów, no ale y, chyba, chyba bardziej wyjściowy niż ten nasz, bo u nas chyba tylko Dawid Błanik, który grał gdzieś tam dwadzieścia parę minut, y, był takim chyba piłkarzem przewidywanym do pierwszego składu, także fajnie, fajnie się pokazaliśmy, no i przynajmniej y, wychodzi na to, że dobrze umiemy się bronić, więc y, jest to też jakiś pozytyw.
Tak, w pierwszej połowie był to niski pressing jak za Nawałki w meczu z Japonią na Mistrzostwach Świata dwa tysiące osiemnaście. Ja muszę przede wszystkim oprócz Rafała Mamli wyróżnić dwóch zawodników za tę pierwszą połowę, ponieważ wiemy, że kiedy wychodzimy takim składem, który został nakreślony na tą pierwszą część spotkania, no to trzeba tym bardziej docenić kogoś, kto dobrze wyglądał na tym boisku i według mnie szczególnie dobrze wyglądał Nono. Nono pokazywał się do tego rozegrania, co nie było wcale takie oczywiste, do czego zaraz przejdziemy. Pomagał w pressingu, pomagał w bocznych strefach boiska, był naprawdę wszędzie, oddał jeden strzał i to była w zasadzie jedna z naszych chyba dwóch dobrych sytuacji w pierwszej połowie, jego strzał sprzed pola karnego i oprócz tego była też główka Rubezicia, która była trochę koło bramki. Naprawdę, jeżeli tutaj kapitan miał być przykładem, to takim był w tej pierwszej połowie, tutaj dobrze wszystkim zarządzał, a zadanie nie miał łatwego, ponieważ jego partner w środku pola Kacper Minuczyc, no było widać, że bardzo był wystraszony tym meczem, w zasadzie nie pokazywał się do piłki, dopiero około czterdziestej piątej minuty było takie jego jedno odważniejsze wyjście z tą piłką i pociągnięcie akcji do przodu. No to nie ma się co dziwić, że to dla zawodnika z rocznika dwa tysiące ósmego jeszcze nie jego poziom, chociaż wiadomo, wszystkim tutaj na zmysły działa chociażby Oskar Pietuszewski tym, co zrobił w debiucie z F C Porto, ale spokojnie, nie każdy zawodnik z rocznika dwa tysiące ósmego musi tak wyglądać. Jeżeli chodzi o wyróżnienia, powiedziałem o dwóch zawodnikach, drugim jest Marcel Pięczek, bardzo przyjemnie mi się patrzyło na jego grę, bardzo tutaj dobrze prowadził w zasadzie Konrada Ciszka na tej lewej stronie, tam podpowiadał mu I dlatego Konrad Ciszek wyglądał też już trochę lepiej. W zasadzie, no wiemy, to jeszcze nie jest żadna tam wyjściowa forma, ale było parę niezłych akcji, zwłaszcza ta dwójkowa z Dawidem Błanikiem, która zakończyła się później strzałem Nono sprzed pola karnego. Także tych dwóch zawodników bym szczególnie wyróżnił. Czy tobie, Krzychu, jeszcze ktoś oprócz Rafała Mamli przychodzi do głowy, jeżeli chodzi o wyróżnienia za tę pierwszą część spotkania?
No nie, na pewno też zwróciłem uwagę właśnie na Konrada Ciszka, który dobrze tam współpracował z Marcelem Pięczkiem, ale o tym już też ty wspomniałeś. No tak samo Nono fajnie też wyglądał, to trzeba przyznać, ale no mówię, no my też nie, nie wyglądaliśmy jakoś tak, no widać było po prostu, że kiedy ten skład rezerwowy wyszedł, to, to widać było, że po prostu gramy z drużyną lepszą od nas i, no i nie mieliśmy zbyt wielu sytuacji. No natomiast, no tak jak mówię, no to obrońców też można pochwalić ogólnie za to, że, że, że jednak skutecznie broniliśmy. Gdzieś tam były komplikacje, gdzieś tam chyba Budnicki wybijał piłkę już nawet z linii bramkowej prawie, ale koniec końców udało się to dowieść, więc na, to na pewno na plus.
Tak, jeżeli chodzi o naszych obrońców, to jest to ciekawe. Jeżeli chodzi o Rubezicia, to była ogólnie dobra połowa, jeżeli chodzi o naszego Czarnogórca. Jedna taka e, groźna strata pod koniec pierwszej połowy, ale to dlatego, że trochę Marcin Cebula go wsadził na konia. E, Jeżeli chodzi o Budynia, to wspomniałeś tutaj tę sytuację, kiedy wybił z linii, ale ja nie wiem, czy ten człowiek wpadł do kociołka Panoramiksa, kurde bele, bo tutaj znowu najgroźniejsza sytuacja Dynama w pierwszej połowie, Budnicki na pamięć próbuje rozegrać we własnym polu karnym, tam nie było nikogo z naszych i w zasadzie bardzo dobrze, że Rafał Mamla obronił ten groźny strzał. Później był też taki wślizg ratujący nas przed potencjalnie stratą bramką Budynia, ale też poszedł w takim kierunku, że mógł wpaść przy delikatnie innym kącie do naszej bramki, także nie wiem, no z testu oka Budyń nie wygląda źle, jak tak patrzysz na niego przez czterdzieści pięć minut, ale tą jedną czy dwie odklejki zawsze trochę ma i to nawet czasem tak jak z tym wślizgiem, że tutaj no finalnie się to dobrze skończyło, że to nie leciało w bramkę, ale no wiadomo jak to jest, czasem różnie z tym bywa. No jeżeli chodzi o tutaj Marcela Pięczka i Konrada Ciszka, to już wszystko powiedziałeś, że było całkiem okej, tak, tak powinno być, niech się tutaj tak to rozwija. Wiktor Popow, no o. Zapadła mi w pamięć zwłaszcza jedna taka sytuacja, kiedy Nono odzyskał piłkę, potem popędził z nią Popow i zaraz później była strata. No nie wiem, no zamiast coraz lepiej, to jest coraz gorzej z tym zawodnikiem i to mnie szczerze bardzo martwi. Za to jeżeli chodzi o Władka Nikołowa, oczywiście fajerwerków nie było, za dużo utrzymań przy piłki nie było, ale była jedna taka jego szarża, z której wypadł, e, urodził się rzut rożny dla nas, także chyba bardzo się cieszymy, ponieważ jeżeli Władek zdobywa nam rzuty rożne w takim meczu jak z Dynamem Kijów, oby to był dobry prognostyk. No wiadomo, że tutaj szału ciał nie było. Tak już przechodzę w zasadzie po wszystkich zawodnikach, to już pójdę do końca i potem tobie oddam głos. Marcin Cebula.
No trochę więcej można się było spodziewać po Marcinie i to pod tym kątem patrzę tylko, że o ile tutaj Nono faktycznie pokazywał się często do rozegrania, pomagał w różnych strefach, o tyle Marcin czasami potrafił faktycznie przytrzymać piłki, ale jednak trochę tego doświadczenia było mniej pokazanego niż w przypadku Nono. I już tutaj, Krzychu, u ciebie wypuszczam na przedpole. Co ty sądzisz o poszczególnych zawodnikach w tej pierwszej odsłonie?
Nie, no tak, no Marcin Cebula nie był zbyt widoczny, tam mówiłeś, że no kilka akcji było, ale faktycznie tak dużo bardziej, przynajmniej ja zwróciłem uwagę na to, jak Nono sobie radzi z tą piłką, więc właściwie tutaj zgadzam się z tym, co ty powiedziałeś. Wiktor Popow też totalnie jakby poza grą, mam wrażenie, że gdzieś tam sobie przeszedł obok meczu i, i, i tyle. No po prostu jakoś, nie wiem, może po prostu nie wkomponowywuje się w ten zespół i, i przez to ma jakieś problemy, może po prostu korona mu nie odpowiada. Ciężko to naprawdę stwierdzić, yy, bo wydawało się, jak tutaj przychodził, że to naprawdę będzie dobry piłkarz. Yy, A Nikolow, no Nikolow jak to Nikolow, no tak można powiedzieć, że wywalczył rzut rożny, ale jakbyśmy liczyli mu takie liczby, no to, no to by sobie tutaj coś dopisał, natomiast, no ale też trzeba mu oddać, że no po prostu graliśmy, no grał z tym składem słabszym, który, który bardzo mało atakował, więc nie miał praktycznie też żadnych okazji, więc nie miał co zmarnować, więc po prostu taka y, połowa bezbarwna w wykonaniu tego bułgarskiego snajpera. Ale mówię, to, to też nie ma co go tutaj winić, w sensie za ten konkretny jeden mecz, bo po prostu no, piłka go tam nie szukała, bo, bo mało atakowaliśmy.
Tak, z kronikarskiego obowiązku przypomnę też, bo to nam trochę uciekło, że dwadzieścia pięć minut zagrał Dawid Błanik, zaraz potem wszedł za niego Adam Hańćko. Spektakularnych zagrań raczej próżno szukać, chociaż to było to jedno, które wymieniłem, Błania z Konradem Ciszkiem, kiedy go dobrze wypuścił. No widać, że dopiero Dawid Błanik się wdraża po tej swojej kontuzji, jego pierwszy sparing. Ciekawe, jak potoczy się kolejny mecz kontrolny. Ciekawe też, czy będzie otwarty, ponieważ wiemy, że te ostatnie sparingi w okresach przygotowawczych lubią być zamknięte, także zobaczymy, czy dane nam będzie go w ogóle zobaczyć. No i później czeka nas już druga połowa, połowa dużo bardziej wyrównana. Oczywiście to też nie my raczej mieliśmy piłkę przez większość czasu, tylko miało ją Dynamo i tutaj już rozwiążmy pierwszą kwestię, to znaczy nie wiem, czy rozwiążemy, ale zaraz powiem. Czy był karny na Wiktorze Długoszu?
No ciężko tutaj ocenić, bo no, transmisja była jaka była, ja oglądałem ją na Facebooku Korony Kielce, nie, nie, tutaj nie używałem żadnych V P N-ów, żeby móc oglądać to na YouTubie, więc Kurczę, ciężko mi przyznać. Natomiast jak już poruszyłeś tę kwestię, to właśnie ja mam wrażenie, że tam Wiktor Długosz jak wszedł w to pole karne, to, to od razu szukał jakiegoś tam kontaktu na to, na to, na ten rzut karny. Nie bardzo tam szukał, jak rozwiązać tę sytuację, żeby dograć czy strzelić, tylko po prostu szukał tego faulu, więc czy go znalazł, czy nie. Według sędziego nie, ale ja tutaj się o ocenę nie pokuszę, bo naprawdę no, na takiej, na tej kamerze, której ja oglądałem, to, to, to nie, to nie byłem w stanie po prostu tego zobaczyć.
Tak, Krzychu, ja niestety też należę do tego grona mniej cwanych ludzi, też oglądałem na Facebooku i no też zrozumiałem swój los, że nie będę w stanie tego rzetelnie ocenić, ponieważ nie jestem w stanie tego odwinąć w żaden sposób, także ludzie, którzy oglądali to na streamie na YouTubie i odwijali piętnaście razy w jedną, w drugą stronę, czy był kontakt, napiszcie koniecznie w komentarzu, czy tu powinien należeć się rzut karny, ponieważ nic nas tak nie jara jak zwycięstwa w meczach kontrolnych i czy tu czy powinniśmy się czuć oszukani, powinniśmy tupać nogą, bić ręką w biurko i tak dalej, że nie został podyktowany rzut karny, czy może to był trochę bardziej taki, no, takie wywrócenie się bez kontaktu z rywalem, ale co trzeba powiedzieć o drugiej połowie? Bardzo dobrze i bardzo mnie to cieszy, jak wychodziliśmy wielokrotnie spod pressingu drużyny Dynama Kijów. To naprawdę wielokrotnie były przemyślane akcje, wielopodaniowe, wyglądało to bardzo, bardzo dobrze i coś, co mnie najbardziej cieszy, to jak oglądałem tą drugą połowę, to i tak, jak to mówią młodzi ludzie teraz, aura bijąca od naszej drużyny i tak to, że my naprawdę wyglądamy już na taką spoko ekipę, a jeszcze do tej ekipie, ekipy przyjdzie Gustafson, wróci z kontuzji Dawidowicz, w tym sparingu nie zagrał też ani minuty Nikodem Niski, także no naprawdę chyba już bardzo mocno zacieramy rączki i powiedz, Krzychu, zanim jeszcze przejdziemy tutaj do personaliów, bo wiadomo, do tego też przejdziemy, takie twoje ogólne wrażenia, jeżeli chodzi o tę drugą odsłonę.
No tak, na pewno dużo lepsze wrażenie niż ta pierwsza połowa, no ale tutaj nie ma się co dziwić. Zdecydowanie przyjemniej się to oglądało. Fajnie faktycznie wychodziliśmy z tymi atakami, były tutaj jakieś ciekawe też kontry i mi się wydaje, że to jest ważne, bo my też często to była nasza siła w Ekstraklasie, że po prostu potrafiliśmy odebrać tę piłkę i jakimś szybkim atakiem gdzieś tam ukuć nawet najlepsze zespoły, więc to wychodziło w tym, no bramki nie strzeliliśmy, co prawda, natomiast ten element na pewno był widoczny i, i pozytywny, więc no właśnie tego wykończenia trochę brakowało. Nie stworzyliśmy też jakichś niesamowicie, że tak powiem, stuprocentowych sytuacji, że teraz byśmy mówili, że a tutaj powinien ktoś tam strzelić, nie strzelić, podać czy coś, bo, bo czegoś takiego nie było, natomiast dobrze sobie radziliśmy z piłką, nie przeszkadzała nam. No wiadomo, że, że to też nie wyglądało tak przez całe czterdzieści pięć minut, gdzieś tam Dynamo też zarzuciło pressing i, i też postraszyli nas parę razy. Natomiast ogólnie, no to tak jak mówię, jakbym miał szukać pozytywów, no to, no to te ataki i wyjścia z kontry wyglądały bardzo dobrze.
Powiem tak, co do stuprocentowych sytuacji, nie wiem, czy na taką to zakwalifikujemy, ale Mariusz Stępiński miał jedną taką bardzo dobrą okazję, czy stuprocentową? No trochę do bramki jeszcze było, ale powiedzmy, że to w miarę można zakwalifikować do sam na sam po tym kapitalnym podaniu Tamara Svetlina. No i możemy już sobie chyba ocenić najpierw naszą linię ataku. Tak zawsze zaczynamy od tyłu, tutaj zaczniemy od przodu, jeżeli chodzi o tę drugą część spotkania. No widać kosmos, kosmiczną przepaść, jeżeli chodzi o takie rozumienie gry Mariusza Stępińskiego, a naszych pozostałych napastników. Tutaj oczywiście nie zamienił, szkoda tej sytuacji na bramkę po kapitalnym podaniu Tamara Svetlina, ale widać sam sposób poruszania się, zejścia po piłkę, rozegrania jej, to zupełnie inna liga. Podoba mi się też bardzo to, jak bezczelny w pozytywnym tego słowa znaczeniu jest Wiktor Długosz, jakim jest pewnym siebie teraz zawodnikiem, że tutaj nie ma dla niego znaczenia, z jakim rywalem się mierzy, że robi wiatr zawsze. Tutaj może był ten rzut karny, może nie. Tutaj też znowu parę świetnych odbiorów piłek, rozegrań. No i coraz lepiej też na tej lewej stronie, na tej lewej dziesiątce wygląda Antonin. Na, w tym pierwszym sparingu wyglądało to źle, w drugim poprawnie. Tutaj już było naprawdę całkiem, całkiem nieźle, jeżeli chodzi o te jego możliwości. Parę ciekawych rajdów. Krzychu, jak to wyglądało z twojej strony, jeżeli chodzi o tutaj nasz atak?
No właśnie, może ja zacznę od Antonina, bo tutaj od razu już na początku tej drugiej połowy widziałem, że gdzieś tam się wdał w pojedynek biegowy, czego już dawno u tego zawodnika nie widzieliśmy, a co przecież miało być jego największym atutem wśród tych, co się mówiło tutaj po tym transferze i naprawdę, naprawdę wygląda to teraz coraz lepiej. Śmialiśmy się, że Antonin bez przygotowania wyglądał motorycznie lepiej niż po przygotowaniu, ale być może tutaj siły już teraz po tym obozie będą mu wracać, bo, bo właśnie fa- fajnie było widzieć te parę rajdów i naprawdę w tym sparingu pokazał, że naprawdę, że jest szybki, że, że, że może gdzieś tam się z tymi obrońcami pościgać i to na pewno byłby plus. Natomiast no ogólnie tak, no, tak jak już też mówiłem, że zagraliśmy dużo lepiej tę drugą połowę. Fajnie gdzieś tam udało nam się parę razy wyjść z jakąś tam szybszą akcją. Tak, Wiktor Długosz no, gra też naprawdę dobrze, nie, nie wiem, co tutaj mogę powiedzieć innego niż ty. Tak, zapomniałem jeszcze o tej akcji Stępińskiego, którą ty tutaj przytoczyłeś, więc faktycznie no może nie stuprocentowa akcja, ale jakaś tam dobra akcja w naszym wykonaniu była. Szkoda, że nie zamieniona na bramkę. Natomiast ogólnie atak no, radził sobie, radził sobie poprawnie, natomiast no, nie było to jakiś perfekcyjny mecz, ponieważ tak jak już wspomnieliśmy, bramki żadnej nie zdobyliśmy, więc, więc po prostu było ok.
Jeżeli chodzi o środek pola, no to chyba też ogromna przepaść, jeżeli chodzi o pierwszą i drugą połowę. No Tamar Svetlin, no to wiadomo, że możemy się znowu tylko i wyłącznie rozpływać, chociaż nie, bo też miał tam z jedną czy, czy drugą stratę, ale przy tych wszystkich pozytywach, które generował, przy tym spokoju, przy rozegraniu, pressingu, tym, że nawet kiedy miał jakąś ciężką piłkę, to nie walił ją na pałę gdzieś w pole karne, ani jakby piłkę nie zagrywał taką górną do, do, do zawodnika, do kolegi z drużyny, tylko właśnie starał się ją najpierw przyjąć gdzieś tam do boku, uspokoić, dopiero potem zagrywał. No, niesamowity spokój daje nam ten zawodnik, jeżeli chodzi o środek pola i pewność siebie przy wychodzeniu spod pressingu. E, trochę Mariusz Stępiński go ograbił z asysty. Dobry też mecz Remy, też trochę piłek potracił, ale więcej zrobił dobrego niż złego na pewno. Fajnie parę razy podciągnął tę akcję, czy później kiedy podał do Antonina, e, czy parę razy kiedy też pomógł właśnie w pressingu i odzyskiwał piłki pod naszym polem karnym, także chyba nic, tylko się cieszyć, że jeszcze do tej naszej kapeli do, dołączy Gustafson i jeżeli będzie takim zawodnikiem, jak opisał go użytkownik szwedzka piłka, no to dawać tę ligę i jedziemy z każdym.
Tak, no już przyzwyczailiśmy się do tego, że, że ulubionym sportem zawodników Korony jest okradanie Tamara Svetlina z asyst. No ale niestety tak to się kończy po raz kolejny. Dobry mecz oczywiście tego zawodnika. Fajnie się pokazywał Remak. Mam wrażenie, że, że bardzo tutaj nawet aktywnie gdzieś tam się pokazywał bez przerwy, chciał grać piłką. Może tutaj właśnie czuję już na sobie oddech nowego, nowego zawodnika Korony i, i czuję, że musi pokazać coś jeszcze więcej niż do tej pory pokazywał, żeby to miejsce w składzie utrzymać. No ale ogólnie to, to tak, to, to środek pola zagra widoczny, widoczna różnica klas między tymi dwoma połowami. No i ogólnie myślę, że to też można ocenić na, na raczej pozytywnie obu zawodników.
Tak, i tutaj już sobie scalimy całą tą linię obrony, że obrońców i bramkarzy. Jeżeli chodzi o Xaviera Dziekońskiego, ciężko go ocenić, bo tam w zasadzie tylko raz złapał piłkę pod koniec meczu, kiedy był celny strzał, tak to głównie skupiał się na wznawianiu nogami, a to wznowienie, co prawda, nie było na jego takim optymalnym poziomie, ponieważ często nie zagrywał tych piłek dokładnie. Widzieliśmy Xaviera lepiej rozgrywającego te piłki, ale tutaj też nie ma się co rozwodzić nad Xavierem, ponieważ no, na razie w tych sparingach nie ma za dużo do roboty mimo wszystko i co nas, co nas też w sumie musi cieszyć. A to jest też robotą naszych obrońców. Muszę znowu pochwalić, że Hubert Zwoźny wygląda coraz lepiej, że coraz sensowniej to wszystko działa, coraz lepiej rozumie się z Długim, także bardzo nas to cieszy. Konrad Matuszewski, no przyzwoity mecz. No nie ma co przesadnie komentować jego występu, no niczym szczególnym się nie wyróżnił. Jeżeli chodzi o naszych trzech środkowych obrońców, Paul Resta też naprawdę bardzo solidny występ, raz tam tylko musiał wracać szybko po swojej stracie tam pod polem karnym rywali, to akurat no to wtedy wiadomo, że dało się to zaasekurować. Myślę, że wiele ludzi też nie docenia to, jak dobrze w tych sparingach rozgrywa piłkę Bartek Smolarczyk. Oczywiście nie zawsze mu to wyjdzie dokładnie, ale stara się brać to rozgrywanie też sporo na siebie, tam zagrywać do Huberta Zwoźnego czy do środka pola też uspokajać, także bardzo fajnie wygląda pewny siebie Bartek Smolarczyk. Jeżeli chodzi o Kostę, to nie wspomnę o tym, jak grał całościowo, tylko wspomnę jedną sytuację, która mi zapadła w pamięć. Mówiliśmy wielokrotnie o tym, że on gra wszędzie, jeżeli chodzi o te sparingi i tutaj znowu ruszył z piłką jak dzik w żołędzie i biegł, biegł, biegł i kiedy stracił piłkę i została przerwana gra, stwierdził, że piłka się nie nadaje do gry, że ta piłka jest fatalna i że trzeba coś z nią zrobić. Potem sędzia stwierdził nagle, że ta piłka jest dobra do gry. Kosta znowu ją złapał, stwierdził, że jest do dupy, a nie do gry i potem dał ją zawodnikowi Dynama i on ją wykopał gdzieś i była nowa piłka, także urocza, urocza sytuacja i brawa dla ciebie, Kosta.
Tak, no w sumie to wyczerpałeś temat, no bo nie ma tutaj co się za bardzo rozwodzić. Fakt, że Hubert Zwoźny radzi sobie z każdym sparingiem coraz lepiej, wygląda coraz pewniej i to jest na pewno pozytyw. Ksawier Dziekoński, no w sumie tak, my go często chwaliliśmy tutaj za grę nogami, że to super wygląda. W tym sparingu akurat tego nie pokazał. Zaliczył kilka strat, natomiast to też nie były takie straty, które prowadziłyby do jakichś bardzo groźnych sytuacji, chyba że znowu ja o czymś zapomniałem i zaraz mnie tutaj poprawisz, skorygujesz. Natomiast no, no, myślę, że jeśli chodzi o obronienie, to też nie miał za dużo do roboty, natomiast gra nogami wyszła mu raczej słabo. No, nasza linia obrony w sumie też nie miała jakichś spektakularnych tutaj akcji, żeby, żeby wybronić. Po prostu zrobili to, co do nich należy i, i wyglądało to w miarę okej. Matuszewski w porządku, Resta fajnie rozgrywa też piłkę, tak jak mówiłeś o Smolarczyku, moim zdaniem Resta też tutaj widać tę technikę użytkową. Kosta po prostu roznosi całe boisko, rzuca granaty, wszystko, wybuchy tutaj, pościgi i strzelaniny, także no nic więcej się tutaj nie da, do, nic więcej nie mam do dodania poza tym, co ty powiedziałeś, więc trochę polałem wody i będę udawał, że to jest moja opinia.
Tak, no też taki mecz w sumie, że wiadomo, że my tutaj hypujemy każde jakieś mniejsze zagranie, no bo finalnie jest to mecz zero do zera, gdzie w tych wielu sytuacji dogodnych nie było, więc no cóż, no czekamy już po prostu na kolejny sparing. Dziękujemy wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Tutaj znowu jedziemy trochę daily. Faza, uczcie się, jak to się robi. Może powinniśmy na taki też kontekst przejść, bardziej lifestyle'owy, że zrobić jakiś, nie wiem, wielki chowany w kinie Moskwa albo coś takiego, bo to jest teraz modny taki content, no. Nie wiem, nie wiem, różne rzeczy. Jeszcze raz was poprosimy o to, abyście podbijali ten materiał, subskrybowali ten kanał, zostawiali lajki, komentujcie, co sądzicie o tym meczu i koniecznie osoby, które oglądały to spotkanie na YouTubie, napiszcie, jak wyglądała ta sytuacja długiego. Natomiast my się z wami żegnamy. Do zobaczenia. Cześć!